Witam Państwa na moim kanale Projekt Awatary. Jeszcze lepsze jutro. W dzisiejszym odcinku zapraszam do medytacji. Medytacji nowiu księżyca w znaku Skorpiona, który w tym roku wypada jednocześnie wraz z obchodami Święta Wszystkich Świętych. A więc jest to taki szczególny czas, ponieważ Skorpion przynosi ze sobą obietnicę transformacji i głębokiej refleksji. Wraz z intensywną energią zachęca nas do zanurzenia się w mroki naszej własnej duszy. To czas, aby odkryć, co skrywa się pod powierzchnią. Czas, aby zamknąć niektóre rozdziały i otworzyć się na nowe. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, lajkowania i zostawienia komentarza pod filmem. Zatem zaczynamy. Usiądźcie sobie zatem Państwo jak najwygodniej, tak aby Wasze ciało mogło być rozluźnione. Usiądźcie wygodnie i zamknijcie oczy. Zamknijcie oczy i zacznijcie obserwować swoje oddychanie. I pozwólcie, aby Wasz oddech poprowadził Was ku Waszej wewnętrznej ciszy. Wdychajcie spokój i rozluźnienie i wydychajcie to wszystko, co przeszkadza Wam być w pełni obecnym tu i teraz. Pozwólcie, aby Wasze oddychanie mogło stać się głębsze i mogło stać się wolniejsze. Wdychajcie do podbrzusza głęboko i wydychajcie podbrzuszem. Głębokie brzuszne oddychanie nie tylko rozluźnia ciało, ale również uspokaja umysł. Pomyślcie o tym szczególnym czasie nowiu księżyca w znaku Skorpiona, w którym energie docierają bardzo głęboko do naszego wnętrza, uruchamiając to wszystko, co związane jest z naszą transformacją.
Czas ciemności, ale jednocześnie i odrodzenia, odrodzenia światła w ciemności. Sięgamy do głębi swojej własnej duszy, aby odnaleźć tam światło naszej świadomości, które rozjaśnia naszą wędrówkę. Niech oddech poprowadzi Was ku Waszej wewnętrznej ciszy. Wyobraźcie sobie, że głęboko w Waszym sercu jest cisza i pokój. Jest taki punkt całkowicie spokojny i bez ruchu. Punkt Waszego wewnętrznego bezpieczeństwa. I z tego miejsca możecie teraz przyjrzeć się Waszemu ciału fizycznemu i pozwolić mu się rozluźnić. Uwolnić to wszystko, co stanowi napięcie i nie pozwala Wam być w pełni obecnymi tu i teraz. Wdychacie spokój i ciszę, która Was otacza, i wydychacie to, co jest już niepotrzebne. I możecie teraz poczuć, jak Wasze ciało staje się coraz cięższe i rozluźnione spoczywa na krześle. I możecie również z tego miejsca wewnętrznego spokoju wewnątrz waszego serca pozwolić, aby wasze emocje i myśli również mogły się wyciszyć, rozluźnić i uspokoić.
I możecie otworzyć się teraz na energię nowiu księżyca. Pomyślcie o nowiu księżyca w znaku Skorpiona, kiedy oba nasze życiodajne światła, Słońce i Księżyc, łączą się ze sobą, otwierając taki szczególny kanał dla transformacji energii odrodzenia i przejścia pomiędzy wymiarami, różnymi stanami naszej świadomości. To czas, w którym możemy medytować nad przemijaniem, nad śmiercią i odrodzeniem. Głęboko w naszej wewnętrznej jaźni jest taki punkt, który łączy nas z wszystkimi wymiarami naszego istnienia, z naszą duszą i naszym duchem. I stanowimy jedność ze wszystkim, co wokół nas, z życiem, którego doświadczamy i w którym uczymy się i rozwijamy. Pomyśl teraz o tych energiach, które pozwoliły Ci przybyć tu na ziemię, abyś mogła, mógł wzrastać jako dusza, będąc w ciele fizycznym.
Co to dla Ciebie oznacza? Pozwól sobie na tą głęboką refleksję nad swoją własną wędrówką przez czasoprzestrzeń, przez różne wymiary życia, których doświadczałaś, doświadczałeś i których będziesz doświadczała, doświadczał w przyszłości. Puść to, co chce odejść, i otwórz się na nową rzeczywistość, lepszą rzeczywistość. I poproś o wgląd, abyś mogła, mógł bardziej świadomie, radośniej doświadczać życia. Zapytaj o następne kroki w Twojej podróży przez życie. Otwórz się na energię swojej duszy, na wewnętrzne prowadzenie. Zaufaj swojej intuicji i mądrości swojej duszy. Usłysz wewnątrz siebie cichy głos, który mówi: ja jestem duszą. Możesz również zdecydować, że chcesz zaopiekować się bardziej sobą, zaopiekować się swoją duszą i wzrastać dzień po dniu w świadomości jedności wszelkiego życia. Pozostań teraz przez chwilę w tej ciszy i wsłuchaj się w głos swojej własnej duszy.
Możesz również zapytać o swoje przeszłe wcielenia. Kim byłeś? Czego się nauczyłeś, nauczyłaś w tych kolejnych podróżach, w tych kolejnych wcieleniach? Możesz teraz przypomnieć sobie to, co jest dla ciebie ważne, istotne, dla twojego dobrostanu, dla twojego życia, zdrowia i związków w życiu. Energie znaku Skorpiona pozwalają nam dotrzeć do najgłębszych warstw naszej świadomości. Pozwalają nam dotrzeć do podświadomości i usłyszeć głos nadświadomości. Wyobraź sobie przez chwilę, że czas nie istnieje. Jest tylko zawsze tu i teraz. A ty stoisz pośrodku źródła wszelkiego światła. Jesteś cząstką tego światła. Jesteś cząstką tej świadomości nieograniczonej.
Środek wszechświata jest w Tobie, a granic Twój wszechświat nie ma. Twoja świadomość tworzy Twoje życie. Otwórz się zatem, co piękne, dobre, inspirujące i dające Ci radość w życiu, abyś mógł, mogła doświadczać szczęścia i wolności. Przyciągnij tą energię teraz do siebie, do swojego ciała fizycznego, emocjonalnego i mentalnego. Poczuj, jak te energie integrują się ze sobą, łączą i stają się jednym, tobą samym. I otuł się tą energią jak świetlistą peleryną, która będzie Cię chronić i otaczać w życiu. I skup się teraz ponownie swoją świadomością w swoim sercu i zacznij odczuwać swoje ciało fizyczne, szczególnie stopy na podłodze. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, weź głęboki wdech i powoli otwórz oczy.
Jest taka modlitwa, która nie przynależy do nikogo. Przynależy do całej ludzkości. Modlitwa ta, zwana Wielką Inwokacją, została podarowana nam w czasie pełni księżyca, kwietniowej pełni księżyca w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w przededniu zakończenia drugiej wojny światowej. Jej piękno i siła tkwią w jej prostocie i tym, że wyraża w sobie podstawowe prawdy, które dzielimy jako ludzkość. Z punktu światłości w umyśle Boga niech światłość spływa na umysły ludzi. Niech światłość powróci na ziemię. Z punktu miłości w sercu Boga niech miłość spływa do wszystkich ludzkich serc. Niechaj Chrystus powróci na ziemię. Z ośrodka, gdzie jest znana wola Boga, niech zamiar wiedzie małą wolę ludzi. Zamiar, który znają mistrzowie i któremu służą. Z ośrodka, zwanego przez nas rasą ludzi, niech się wyłoni plan miłości i światła, pieczętując wrota, za którymi przebywa zło. Niechaj światło, miłość i moc przywrócą ten plan na ziemi.